Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj sobie porozmawiali troszkę w innym formacie. Film będzie dużo, dużo krótszy niż zazwyczaj, niż Państwa do tego przyzwyczaiłem, ale badam sprawę, zobaczymy, jak będzie. Jeśli się będzie podobała taka forma, proszę dać znać w komentarzach. Pomówimy sobie dzisiaj o jednym ćwiczeniu, tylko jednym, które według mnie jest w stanie załatwić nam trzy podstawowe rzeczy, z którymi najczęściej mamy problem podczas płynięcia kraulem. Więc jeśli chodzi o to ćwiczenie, musimy mieć do niego tylko i wyłącznie deskę. Deskę długą, jak tutaj widać, jeśli chodzi o jej stopień wyporności, grubość, nie jest to akurat tutaj istotne. Deskę chowamy między nogi, tak jak zazwyczaj chowamy sobie ósemeczkę, bądź jak kto woli pull boya. I teraz co robimy? Staramy się płynąć całym kraulem, tylko to, co jest od nas wymagane, to za każdym razem, kiedy dociągam rękę do końca, staram się klepnąć w deskę od boku. Raz prawą, raz lewą ręką. I co nam to daje, proszę Państwa? Po pierwsze, daje nam to gwarancję, przez to klepnięcie deski z tyłu, że musimy dociągać rękę do samego końca. Czyli ten najbardziej efektywny moment podczas fazy podwodnej w kraulu, który czasem jest pomijany, ponieważ albo mamy za słaby mięsień trójgłowy ramienia, albo po prostu jesteśmy przyzwyczajeni, wygodniej nam jest kończyć ruch wcześniej. Mamy załatwione, że to na pewno nam nie umknie, bo kiedy nie klepnę tej deski od boku, zadanie nie zostanie zrealizowane. Więc jako pierwsza korzyść wynikająca z tego ćwiczenia, dociągnięcie ramienia do końca w fazie podwodnej. Po drugie, jeśli ktoś ma problem z utrzymaniem linii bioder na równo z resztą ciała, trzymanie deski między nogami w zupełności ten problem powinno nam rozwiązać. Mówiliśmy już sobie o tym wcześniej w filmie pod tytułem Najczęstsze błędy w kraulu, do którego serdecznie zapraszam. I co jeszcze, proszę Państwa, jako trzeci plus, który możemy sobie dopisać do tego ćwiczenia? No, jeszcze jedna rzecz, jest to rotacja, którą wymusza nam klepnięcie ręką w deskę od boku. Kiedy klepiemy deskę od boku, proszę tutaj zobaczyć, wchodzę w rotację. Nie jest to jakaś hiperrotacja, która nam przeszkadza w dalszym płynięciu. Jest to rotacja wymagana do dość swobodnego przełożenia ramienia nad wodą, bez konieczności jakiegoś sztucznego uginania nadgarstka, tak żeby tylko palce nam nie dotknęły do wody. Więc jest to jedno ćwiczonko. Wydaje mi się, że jest ono dość proste. Mogą je wykonywać zarówno osoby, które są bardzo zaawansowane, jak i te, które są w stanie już sobie jakoś tam płynąć i chcą spróbować czegoś nowego, chcą upiec wiele pieczeni na jednym ogniu. Serdecznie polecam to ćwiczonko. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!